Siemano, dzisiaj pokażę wam najłatwiejszy sposób na zarabianie w grze Red Dead Redemption. Potrzebny wam do tego będzie stoper oraz profesja łowcy nagród. Musimy odpalić legendarne bounty Etta Doyle. Weźcie pod uwagę to, że nagroda za bounty zależy od tego, jaki jest poziom trudności, a on zależy od tego, ile razy już przeszliśmy tę misję. Chyba za piątym razem już wtedy mamy pięciogwiazdkowe i największe wynagrodzenie. Cutscenka to jest dobry moment, abyście mogli przygotować sobie stoper, ponieważ zaraz zaczyna się ukryty timer i po upływie 30 minut od właśnie teraz otrzymujemy najwyższe wynagrodzenie za oddanie bounty do policji. Tutaj znajduje się takie miejsce, w którym prawie nigdy nie znajduje nas żaden przeciwnik. Ta misja polega na tym, że czekamy tutaj 5 minut, aż w końcu w tamtym miejscu prawdziwa Etta Doyle się znajdzie. Nawet jeżeli tutaj będzie pod sam koniec, to ona się w końcu teleportuje w tamto miejsce. Jak widzicie, teraz po jakimś czasie prawdziwa Etta Doyle jest zaznaczona na radarze. Sama się nam znajduje i teleportuje się w tamto miejsce zawsze. To jest oznaka, że niedługo będziemy mieli szansę, żeby ją schwytać. A będzie o tym świadczyło rozpoczęcie dialogu. I w tym momencie trzeba się przygotować. Ważne, żeby też zbyt szybko nie wybiec za tej osłony.
Let's move out.
W tym momencie można rozpocząć łapanie. Teraz po prostu patrząc na radarze, ważne jest to, żeby złapać właściwą. Można ją wiązać, zawołać konia. Nikt nam nic tutaj nie zrobi. Czasem się zdarzy, że NPC-ty zaczynają w nas strzelać, ale takimi losowymi strzałami,
Getting yourself into
które jak mamy mało życia, to ewentualnie mogą nas zabić.
you ever met.
Wtedy
You think this is some Let me assure you, sweetheart, you got no
warto jest czasem uzdrowić się lekarstwem, żeby przypadkiem nas nie zabili, żeby nie zmarnować kolejnych 5 minut na czekanie, aż będziemy mogli znowu przejść misję.
that can hold me.
Teraz dla stuprocentowego bezpieczeństwa wyjeżdżamy po prostu tylną bramą, nikt nam nic już nie zrobi.
I don't live looking over my shoulder no more. You'll see me again much sooner.
I w tym miejscu możemy sobie stanąć, I jest też taki trik, bo żeby dostać maksymalną wypłatę, no nie, za Bounty Huntera, jeżeli chodzi o legendarne, w sumie każde bounty, to po 30 minutach jest maksymalna wypłata, ale 30 minut stania wyrzuci nas z gry. Ale jest taki jeden trik. Otwieramy książkę, zastanawiamy się teoretycznie nad zakupami, albo możemy pójść się opalać, zjeść obiad, posadzić drzewo, nie wiem, pójść na ćwiczenia, pobiegać i wrócić, jeżeli nasz stoper, który ustawiliśmy na początku misji, zaraz po końcu cutscenki będzie dzwonił, no to możemy wrócić i oddać bounty. To też zaraz zrobimy. Dobra, zjadłem obiad, poopalałem się. Jestem gotowy do odebrania nagrody po 30 minutach od pierwszej cutscenki.
Rehabilitation might be beyond them, but we may hope. Well, that's what they're worth, and not a penny more.
I patrzę teraz prawy górny róg, ile zarobiliśmy hajsu? 337. W tym tygodniu jest plus 50% na handlarza i łowcę nagród, dlatego zarobiliśmy tyle. Bez bonusa jest 220 za pięciogwiazdkowego. Mam nadzieję, że ten poradnik wam się spodobał. Zostawcie lajka czy subskrypcję i zapraszam też na streamy z Red Dead Redemption, które od czasu do czasu robię.
Gruffy.
But if you aim at another player, a posse mate, your reticle doesn't go red. That's why I'm confused how you thought he was an enemy.
Red. Well, in the heat of the moment, when I'm just firing away at <laughs> people in front of me, you don't pay.
Wow, nie Rosjanie. Nara.